Coraz bardziej, bardziej, coraz szybciej, coraz mocniej. Coraz więcej tej nienawiści wokół tego człowieka. Oczywiście wróćmy tutaj troszeczkę wyżej w sferze astralnej, do sfery zmarłych. To jest bardzo ciekawa sfera, jako że jak to się dzieje, że przenosimy się do świata astralnego już na stałe? Dzieje się to w momencie śmierci. Moment śmierci to jest moment, w którym pęka tak zwana nić Akai. Nić Akai to jest taka nić, która to jest taki słupek energii, ale on łączy wszystkie ciała ze sobą. Wszystkie 7 ciał, jakie mamy. To właśnie dzięki tej nici Akai może być tak, że na przykład w nocy gdzieś tam wędrujemy. Czasem niektórzy mają jakieś podróże astralne, gdzieś tam poszli.
Nosi ich.
W momencie, kiedy się budzimy, nić Akai natychmiast przywołuje nas z powrotem do ciała fizycznego, gdziekolwiek byśmy nie byli. I ono powoduje, że nawet jak się wysuniemy którymś ciałem, wraca to wszystko do normy, bo nić to trzyma w ręku, że tak powiem, przenośnie oczywiście mówiąc. Moment śmierci to jest moment, w którym ta nić pęka. Koniec. Nie ma zespolenia już z ciałem fizycznym. Jak to mówią, to se już nie wraci, nie? Oczywiście zmarły, to jest też bardzo szeroki zakres tutaj możliwości, bo jeżeli zmarły wiedział, że umiera, na przykład leżał sobie w hospicjum, był starszym człowiekiem, no i tam lekarz go uświadomił, że to już jest końcówka, albo nawet sam przeczuwał, nie musi lekarz powiedzieć, nie? No to taki człowiek z reguły umiera przygotowany. On sobie wiele rzeczy przemyśli, on sobie w głowie tam z wieloma ludźmi, rzeczami się już pożegna, on sobie tam w głowie pozamyka różne sprawy i generalnie do tej śmierci ma taki stosunek już bardziej akceptujący, no chyba że dużo narozrabiał, wtedy się boi, nie? To są wtedy ludzie, którzy kurczowo trzymają się życia. Natomiast no, taki się z reguły pogodzi z tym wszystkim, co się dzieje. No i w momencie, kiedy umrze, szybko to zauważy, że to nastąpiło i będzie do tego jakby bardziej przygotowany. Najgorzej jest z tymi, którzy umierają nagle.
Albo ludźmi, roślinami.
No tak, wypadek.
Śmierci nagłe są gorsze. Na przykład jechał na motorze 250 na godzinę, trzasnął gdzieś i nawet nie zauważył, że to się stało.
Aha.
Jego zmysły tego nawet nie wychwyciły.
Ponieważ przechodzi w świat astralny, a świat astralny jest światem emocjonalnych wyobrażeń, jego umysł natychmiast tworzy mu imitację świata żyjącego. To są jego wyobrażenia. On cały czas tym żył, tworzył. Taka matryca się nałoży.
W trakcie śmierci.
Tak. I po prostu on tam będzie żył dalej. Już w świecie astralnym, ale będzie żył, wszystko sobie będzie się działo tak jak w fizycznym. Jego umysł będzie to projektował. On se z tego motoru w jego już wyobrażeniowym świecie zsiądzie, dojedzie na miejsce, będzie gadał z ludźmi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No ale on tego ciała nie widzi, że leży?
No jak?
Pojechał dalej.
Nie zauważył tego ciała.
Niektórzy nie, on nie zauważył tego.
Znaczy on świata fizycznego już nie widzi wtedy?
Widzi swoje wyobrażenie świata fizycznego. Nakłada mu się to, nakłada mu się to.
No właśnie, czyli świata fizycznego nie widzi, widzi wyobrażenie, tak?
Widzi wyobrażenie, dokładnie.
No to skąd on bierze energię do tego? No bo on umarł.
No jeszcze trochę jej zostało mu
Każdy z tych żyjących.
Ano widzisz, teraz każdy człowiek, który żyje, produkuje energię życiową.
energii.
No ma ciało eteryczne.
Tak. W momencie śmierci każdy człowiek zaczyna trochę działać jak laptop na baterię.
No, zostaje mu przecież jeszcze.
Bez podłączenia do...
Tak, jakiś czas mu jeszcze wystarczy, bo on, wiesz, on tej energii naprodukował, nie?
No, zostaje.
Więc jakiś czas jeszcze będzie. Ale to jest, tak jak mówiliśmy, akumulator, który się zaczyna powoli rozładowywać. Co się zacznie dziać? No prosta rzecz, kochani. Jak akumulator będzie coraz słabszy, to projektor nie będzie miał skąd szczegółowo czerpać energii, żeby szczegółowo wyświetlać. Zaczną się pojawiać rysy na tym projektorze, niedociągnięcia. I w tym momencie zacznie łapać, coś tu nie gra.
Ile taka atrakcja może trwać?
Jakoś tak różnie. Zależy, jak był naładowany energią. Generalnie rzecz biorąc, przyjęte jest, że na przykład żaden szanujący się egzorcysta na przykład do 40 dni po śmierci nie powinien dotykać w ogóle sprawy.
Mhm.
Dlatego, że jakby wtedy jest taki ten największy ładunek energii w człowieku i on jest najbliżej świata żyjącego, ale on ma tam być.
Mhm.
Mimo że ludzie czują pewien dyskomfort, bo na przykład ludzie często mówią, że czują tego zmarłego w domu, jak przychodzi, jeszcze, prawda, że normalnie wyczuwają jego obecność, tak jakby był. Ale on ma prawo, ponieważ to jest czas, to jest taki czas dyspensy, gdzie on ma po prostu czas, żeby pozamykać swoje sprawy, pożegnać się, jakby mówią, przygotować do dalszej wędrówki, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Potem zaczyna się ten ładunek energii zmniejszać, a zmniejszanie się tego ładunku powoduje wciąganie w głębiej świat astralny. Zaczyna powoli odchodzić.
Mhm.
Potem się go coraz mniej czuje, coraz mniej, coraz mniej, aż przychodzi moment, gdzie się go w ogóle nie czuje. To jest najczęściej motyw, gdzie już poszedł głębiej w astral i już nie wróci.
A i jak jest taka sytuacja, bo mi się po śmierci mojej babci przez 2 tygodnie cały czas śniła, dzień w dzień, to czyli ona też tak jakby napadało?
Próbowała ci wejść w sen.
Astralnie tak.
Astral może łatwo wejść w sen, bo generalnie no, po pierwsze jak gdyby, no i tak sami też często <laughs> wędrujemy astralnie podczas snu, więc to jest łatwe.
Mhm, tak.
Po drugie było powiązanie, bo to twoja babcia, więc pewnie był stosunek emocjonalny.
A tylko mi się śniła, nie? Że tak powiem, tylko chodziło.
Może to by chciała najwięcej rzeczy przekazać, wiesz?
Mhm.
Więc to jest właśnie w śnie to stosunkowo łatwe dla ducha.
Mhm.
Gorzej kiedy nie śpisz, bo jeszcze świadomość się wtedy włącza, nie? Świadomość też jest barierą, także tak to jest. To i taki astral potem jest tam, on idzie głębiej i po 40 dniach czas jego dyspensy się kończy. No i jak broi, no to egzorcysta może się za niego brać, nie? W tej sytuacji, ale do tego czasu nie powinien tego dotykać.
Mhm.
Dobrze jest też po prostu do tego czasu nie dotykać na przykład rzeczy zmarłego, na przykład do 40 dni dobrze jest zostawić te wszystkie rzeczy tak jak były, nie dotykać tego po prostu, nie?
<clears throat>
Są niektóre astrale, które jak się im dotknie te rzeczy i powyrzuca, oni to widzą. Oni to widzą, tylko nie mają ciała fizycznego, natomiast inne zmysły działają. Niektórzy się tak wkurzają, że się po nich sprząta, że mają motywację, żeby zostać. To wkurzenie jest motywacją. Po co?
A
Zostawić to do 40 dni, niech ta osoba odchodzi, niech w ogóle ta sfera jest nieruszana, po 40 dniach posprzątać, koniec.
A jeszcze mam takie pytanie, bo u mnie była taka sytuacja w rodzinie, bo tam był wujo, nie? On troszeczkę też pił, mój dziadek też pił, no i moja babcia zmarła i było coś takiego, że mój wujo wziął kwiaty z cmentarza do swojego mieszkania i on za 3 dni umarł, no nie? Bo tam się otruł alkoholem czy coś takiego, ale się zastanawiam, czy to był przypadek, czy go gdzieś tam, wiesz, czasami ta energia
Coś się miał rano życie.
Może ona go ściągnęła.
śmierci, no nie wiem, z tych kwiatków, nie wiem, jak to wyjaśnić, nie?
No nie, raczej jego przekonaniem bym tu bardziej podejrzewał.
No ale skądś,
Albo z nią chciał
Przesądy.
no ale jest takie przekonanie, że nie bierze się nic z cmentarza,
pójść.
No właśnie, no to jest energia śmierci, ale...
prawda?
Oj, no właśnie przekonanie. Jeżeli zaczynasz w nie wierzyć, podświadomość zaczyna je kreować i tyle. No.
Uważaj, o czym marzysz, bo przy odrobinie pecha to ci się jeszcze spełni.
A nie ma czasami tak, że ktoś umiera, na przykład za jakiś czas ktoś też, na przykład ktoś ze związku umarł, tak? Na przykład, nie wiem, mąż, żona i później za 3 dni też ta osoba umiera, to co tak?
Idzie za nim.
Idzie
No.
Przywiązanie do osoby.
za nim.
Jest duża szansa, że idzie za nim po prostu, nie?
A to miłość jest, czy Co to tak wiąże, czy
Czasami jedna duszy czeka na
Przywiązanie najczęściej.
przywiązanie?
Przywiązanie chyba bardziej.
Bardzo często to widuję, tylko w dłuższym odstępie czasu. Na przykład ktoś tam umarł i za parę miesięcy jego partner czy partnerka też umiera, nie? Traci sens życia po prostu.
Mm.
Dobrze było z tą osobą, bez niej nie.
Czyli to jest takie przywiązanie i tak takie jakieś emocjonalne, a nie jakaś
Ciągnie za nim. Tak. Tak.
Tęsknota?
miłość czysta, tak?
Tak, potężna.
Ale to jest bez względu na jakby uczucia do tej odeszłej osoby.
Jak Tristan i Izolda.
No nie, no się wiąże z uczuciami, z reguły to są pozytywne uczucia.
Tak, ale czy to bez względu na to, czy to jest miłość, czy nienawiść, to...
No nie, no to są raczej pozytywne uczucia wtedy.
Aha, okej.
Pozytywne uczucia, ale jednak śmierć, no to jest coś takiego, że...
No to jest wybór. To jest wybór. Ta osoba na przykład nie chce już bez tamtej osoby żyć. I ona podejmuje taki wybór, mimo że dokonała tego tylko w myślach, to jednak reszta się zaczyna dostosowywać.
Mm.
Ale to jest takie przywiązanie do kogoś takie w sumie
Tak.
Ja nie mówię, że to jest pozytywne, ale procesy się dzieją, nie?
raczej, nie? Okej.
Po prostu psychika, energetyka zaczyna się dostosowywać.